Serdeczne gratulacje. E, Mistrz Polski seniorów. E, jak, co to dla Ciebie oznacza?
Co to dla mnie oznacza? Nie, na pewno fajny test na koniec roku, ostatni start, intensywna końcówka sezonu, była sporo walk, cenne doświadczenie. Nie jest nic, tylko się cieszyć i odpocząć i szykować się na następny rok.
Ile w tym roku walk stoczyłeś?
W tym roku stoczyłem z szesnaście walk, ale z czego z dwanaście w ostatnie dwa miesiące, więc końcówka roku była naprawdę intensywna, co mega cieszy, no bo to uwielbiamy.
E, w, walka finałowa, co możesz powiedzieć o walce finałowej?
Walka finałowa. Boksowaliśmy z tym zawodnikiem już miesiąc temu na Mistrzostwach Młodzieżowców i dzisiaj chcieliśmy bardziej popracować w półdystansie, powciągać więcej uników, z bloków oddać. Starałem się re- realizować plan, mam nadzieję, że się udało. Jestem zadowolony. Parę rzeczy można jeszcze poprawić, będziemy nad tym pracować.
Generalnie bardzo powiedziałeś, intensywna końcówka roku. Jak miałbyś podsumować cały ten rok sportowo? Jaki ten rok był dla Ciebie?
Jeśli chodzi o osiągnięcia, no to dwa razy mistrz Polski młodzieżowców, mistrz Polski seniorów, mocny turniej w Kielcach Leszka Drogosza. Sporo jeszcze takich z zawodnikami z Europy, zagranicznymi wygranych walk, więc super.
Ale w tym boksie seniorskim już mocno się zakorzeniłeś, tak można powiedzieć? Czy, czy jeszcze dalej uważasz, że trzeba troszkę w ten boks seniorski poczekać, żeby wejść dobrze?
No wiadomo, jestem młodym zawodnikiem, pierwszy rok, ale uważam, że te doświadczenie, co dał mi ten rok, to dobrze zarokuje na przyszłe parę lat na pewno.
Gratuluję jeszcze raz i trzymam mocno kciuki.
Chciałbym jeszcze, mogę pozdrowić sponsorów? Chciałbym podziękować wszystkim sponsorom, trenerowi klubowemu, jak i trenerom kadry. Pozdrawiam.